Dzień dobry, dzień dobry. Przed Wami siódemeczka poprańców i recenzja książki Tajna misja. Napisała ją pani Anna Sakowicz. Książka miała swoją premierę 12 marca 2025 roku i wydało ją wydawnictwo Labreto. Słuchajcie, przed Wami przygody nietuzinkowej paczki zwanej Poprańcy. No, ileż oni mają przygód, to głowa mała. Zawsze wpakują się w jakieś kłopoty, choć w gruncie rzeczy nie robią tego specjalnie. Uwielbiają swoje towarzystwo i nie chcą, żeby ktokolwiek inny im odebrał tą sposobność bycia po prostu ze sobą. W dzisiejszych przygodach, po tym jak poznaliśmy słowo dywersja, które szczurek nam solennie wytłumaczył, sepleniąc przy tym zabawnie, jeden z nich usłyszał, że ich właściciel musi polecieć po nową suczkę i każdy z nich odebrał to na swój sposób. No nie chcieli żadnych zmian, więc postanowili, że zabiorą mu bilet, wtedy nigdzie nie poleci, ich problem po prostu będzie rozwiązany. Po dosyć udanej akcji udawali, że no przecież nic nie zrobili, jednak nie do końca no byli trochę przygotowani na to, co nadeszło. Bowiem niestety dwóch z nich zostało zamkniętych w bagażniku samochodu. No, kombinowali jak mogli, żeby wyjść z tej sytuacji, jednak nic mądrego im do głowy raczej nie przyszło. No i jak zakończyła się ta cała wyprawa? Słuchajcie, przed Wami część siódma, która naprawdę potrafi ściągać. Co się skończy w części poprzedniej, to w następnej jest drobną podpowiedzią i oczywiście mamy części dalsze. W przygodach tych zwierząt nie chodzi tylko o to, że mają być następne, tylko o to, że one nie chcą być przez nikogo zastępowane. Czują się źle z powodu swoich braków i robią co mogą, żeby podszkolić się na byciu lepszym. Idą w kierunku swoich marzeń i zdecydowanie się nie poddają. Tu nie jest ważne, że ktoś przeciąga głoski, a ktoś inny sepleni. Najważniejsza jest tutaj więź, jaka jest między nimi wytworzona. Wiecie, zwierzęta potrafią się wspierać i uzupełniać w sytuacjach, kiedy któryś ma jakieś ograniczenia. Akceptują to, jak wyglądają, jednak wciąż mają potrzebę stania się lepszym. Każda osoba, która to czyta, naprawdę czuje się zmotywowana do działania. Podczas ich przygód wciąż mija czas, więc czasami śpieszą się i nie odkładają zdecydowanie niczego na później. Wiecie, tak miło podkreślają, że trzeba działać teraz, bo to zawsze jest najodpowiedniejszy moment. Wewnątrz książki mamy kolorowe ilustracje, co jakiś czas możemy podziwiać po prostu to, co się tutaj dzieje. No, druk jest większy, z pięknymi odstępami kończącymi wypowiedź danej osoby. Obecnie historia toczy się podczas zimy, więc każdy widzi, jakie i czyje ślady pozostawione są właśnie na nim. Mamy również na wyróżnionych stronach alarmowe numery telefonów, pod które można dzwonić w razie jakichkolwiek wypadków. Oczywiście tych trudnych słów poznamy więcej i co ciekawe, od razu można je zapamiętać, gdy szczurek naprawdę tłumaczy nam je z przykładów z ich życia wziętych, czyli tak na takim poziomie, że i dziecko, i dorosły zrozumie.
Uważam, że oprócz zabawnej lektury jest też pouczająca, dlatego jej wartość w moich oczach po prostu wzrasta. Serdecznie polecam ją osobom, które kochają góry, gdyż no, mamy tak je pięknie opisane oraz tym, którzy jeszcze tam nie byli, żeby w razie czego mogli zobaczyć, co tam się dzieje. <laughs> Także słuchajcie, świetna seria, bardzo mi się podoba, przypadła mi do gustu, mi i dzieciakom. Także no cóż, polecam i trzymajcie się, pa pa!